Animacja pokazuje wybrane przez nas warianty gier w klasy, kapsle i strulki. Klasy. Animacja ilustrująca, jak zgodnie z instrukcją rysować kwadraty, pola do gry w klasy. Narysuj tor składający się z 8 kwadratowych pól. Pierwsze 3 pola narysuj jedno za drugim. Następnie czwarte i piąte pole obok siebie. Potem szóste pole pojedynczo, a siódme i ósme znowu obok siebie. Kiedy przyjdzie twoja kolej, stań przed polem numer 1 i rzuć do niego kamyk. Pojawia się rysunkowa postać dziecka stojącego przed narysowanymi polami do gry w klasy. Następnie, omijając pole z kamykiem, skacz na jednej nodze przez pola 2 i 3. Animacja przedstawia dziecko grające w klasy. Na pola 4 i 5 wskocz jednocześnie na dwóch nogach. Na pole szóste na jednej nodze, a na siódme i ósme znowu na dwóch. W tym miejscu wykonaj w podskoku obrót i wróć na miejsce startu w ten sam sposób. Wracając, zabierz ze sobą kamyk. Wygrywa osoba, która jako pierwsza zaliczy wszystkie pola. Animacja przedstawia błędy popełniane podczas gry. Po prawej stronie ruchome napisy omawiają te błędy. Uwaga! Jeśli kamyk lub stopa trafi w linię lub poza diagram, albo jeśli osoba skacząca nie utrzyma równowagi na jednej nodze, traci kolejkę. Kapsle. Przygotuj kapsle, wypełniając zakrętki od butelek plasteliną w różnych kolorach. Animowane, obrazkowe równanie opisujące, czego potrzeba do gry w kapsle. Dwie zakrętki plus dwa kawałki kolorowej plasteliny równa się dwa kapsle do gry wypełnione plasteliną w dwóch kolorach. Każda grająca osoba powinna otrzymać po jednym kapslu. Narysuj tor. Na torze narysuj kilka poprzecznych linii. Po prawej stronie pojawia się odręcznie rysowany, kręty tor z kilkoma poprzecznymi liniami. Z jednej jego strony znajduje się napis start, z drugiej napis meta. Możesz narysować różne przeszkody, na przykład kałużę, pień drzewa lub kamienie. Na torze pojawiają się omawiane przez lektora przeszkody. Pstrykaj w swój kapsel na zmianę z innymi osobami. Na starcie toru pojawia się przykucające dziecko pstrykające w kapsel. Jeśli kapsel trafi na przeszkodę albo poza tor, cofasz się na najbliższą poprzeczną linię. Pierwszy kapsel na mecie wygrywa.
Strulki. Animacja ilustrująca zasady gry w strulki. Przygotuj 5 kamyczków. Wybierz jeden kamyczek i podrzuć go do góry. Animacja przedstawiająca dłoń podrzucającą kamyczki. A następnie szybko podnieś kolejny, tak by zdążyć złapać tą samą ręką ten podrzucony. Odłóż na bok złapany kamyczek i powtórz zabawę z pozostałymi. Jeśli dobrze ci pójdzie, spróbuj podnosić więcej kamyczków naraz. Spróbuj zagrać z innymi, ustalając liczbę kamyczków do podniesienia w kolejnych rundach. Powodzenia! Na dole planszy pojawiają się rysunkowe postaci dwojga dzieci. Pamiętaj, że zabawa jest ważniejsza od wygranej.